O kurcze, popatrzcie tylko na to! Mój widz stworzył tą mapę przez 10 godzin, serio! Wyobraźcie sobie, że 10 godzin siedzi widz i tworzy mapę specjalnie dla mnie, to jest niesamowite! Mamy tutaj ogromny, ogromny tor przeszkód i jeszcze większego minionka, dlatego nie wyłączaj tego filmu. Już na samym wstępie widzę łamigłówki, wydaje mi się, że muszę rozwalić ten właśnie plasterek, aby zaraz ta armata rozwaliła, uwaga, BOOM! A ty jeżeli kupujesz cokolwiek w Stumble Guys, ten pakiet zdolności na przykład, to tylko i wyłącznie kiedy wpisujesz kod ABRA. Już teraz wejdź na koniec sklepu, czy masz stary sklep, czy nowy, to nie ma znaczenia, tutaj wpisuj ABRA raz na tydzień i w sekrecie powiedz o tym znajomemu. Oj, ten skin jest naprawdę gruby. Tylko trzeba się pospieszyć, bo niedługo zniknie. My z kolei walczymy o polski skin piłkarski, dlatego kod ABRA jest obowiązkowy. No dobra, w takim razie widzowie ciśniemy tutaj, tak ta... Wow! Ej! Ej, to ma tak wyglądać, że to mnie walnęło, no dobra. Okej, teraz słuchajcie, powinno być troszeczkę lepiej, więc ciśniemy. Tutaj widzę kolejny plaster, który prawdopodobnie trzeba rozpapilić. Więc uwaga, uwaga, trzymajcie się mocno, widzowie, nie wiem co tam... Okej, będzie. Jest piła. Ej, nie, no ja kocham, serio kocham mapy od widzów, serio. Róbcie takich mapeczek dłuższych, jak najwięcej i po prostu będziemy tego nagrywać więcej, częściej. Tak! Dobra, tutaj widzę, że i BOOM! Bom, bom, bene cosini! Lecimy, lecimy, fajnie się, słuchajcie, fajnie się gra w mapeczki, serio. Wakacje, Stumble Guys, mega ciepło na dworze, nie ma szkoły, a ty se grasz jak szefito, los papito. Dobra, tutaj kolejna strzałeczka. Ej, te strzałki są naprawdę fenomenalne, bo serio, chyba one są postawione tylko dlatego, że po prostu jestem mega nieogarem i po prostu widzowie chcą, żebym to przeszedł, bo inaczej bym nie zdążył. Nieważne, lecimy, lecimy, śpimy. Tak, tutaj lecimy sobie właśnie środeczkiem. Ty, to jest w ogóle, ja się czuję, jakbym był takim szczurem trochę, który w kanalizacji chodzi i próbuje znaleźć wyjście. No tak, taki feeling, ale spoko. <laughs> Jest fajnie, cool, duża, fajna mapka, słuchajcie, póki co mega łatwa, no bo tak naprawdę to nie mam, słuchajcie, gdzie failować. Ale podejrzewam, że zaraz to już będę gdzie miał failować. Yo, okej, tutaj nie wiem, czy to będzie, słuchajcie, checkpoincik, czy nie, ale zawsze mieliśmy tak, że akurat te żółte coś to są checkpointciki, takie checkpoinciarze, janiarze, ale spoko. Dobra, tutaj sobie przejdziemy. Wow, dobra, czyli teraz na górę, w porządku, panie władzo, spokojnie, ej, dobra. Tą mapę stworzył Gru. Możecie go kojarzyć, on występował w odcinkach, czy chociażby tworzył nam mapy i on jest ogólnie, chyba to trochę widać, fanem minionków. I serio, ten minionek jest naprawdę ogromny, no naprawdę jest mega duży, ale może, słuchajcie, będziemy w stanie właśnie wskoczyć na jego górę, bo tutaj widzę, słuchajcie, tą wyskocznię. Ej, ja chcę wejść na tego minionka, tak. Dawaj, a, bo to tak jakby do boku leci. Dobra, to poczekaj, w takim razie, dobra, lecę se tędy. Ty, chyba muszę na ten znak, co nie? No bo jak inaczej?
Wow. Ej, grubo. Naprawdę to jest ogromne. Naprawdę ten minionek jest mega ogromny. <laughs> Yeah. Ej, kozacka mapa. Yo, jeszcze tutaj meta, pato. Mogę sobie wejść do środka minionka. No tak, on ma trochę pusto w tej głowie, nie? Jakby bez kitu, słuchajcie, trochę pustka, ale jest mega dobrze. Tylko Polacy mogą w to grać? Okej, czyli jeżeli jestem z Polski, to ta mapa mi po prostu nie zadziała. Znaczy, jeżeli jestem z Polski, to zadziała. A jak nie jestem z Polski, to wtedy nie zadziała? Ty, mega mocne, musimy to zobaczyć. No ja akurat jestem z Polski, więc w teorii powinna ta mapa zadziałać tak jak, no, należy. Mapa nazywa się Polska. Ej, dobra, ta mapa jest jakaś absurdalnie długa. Dobra, powiem wam szczerze, nie wiem, którędy mam iść, bo normalnie poszedłbym chyba tędy, ale tu jest woda, ja nie ufam tej wodzie. Ej, a jeszcze jak się cofnę, ja nie wiem, czy my w ogóle mamy czas, żeby, słuchajcie, analizować takie rzeczy. Chyba po prostu polecę, słuchajcie, tędy. Chyba po prostu polecimy sobie tędy. Ej, ja nie wiem, czy się da tędy, ale dobra, zobaczymy. Poczekajcie, jakbym zrobił to... O kurczę, nie wiem, czy da się wejść na ten medal. No dobra, a jakbym spróbował z tej strony, boję się, że wiecie, ja będę próbował... Co? Będę próbował, słuchajcie, różnych jakby dróg, a potem się i tak okaże, że jest źle, co nie? Ja cię kręcę, ej, ogromnie długa, chyba że to, słuchajcie, jest po prostu kilka różnych dróg, kilka po prostu jakby różnych możliwości, no to w to też mogę uwierzyć, dobra? Dobra, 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 dobra. I teraz, słuchajcie, ciach i ciach. Ej, mam wrażenie, ale mogę się mylić, że tutaj autor tej mapy celowo tak to policzył, żebym nie dał rady. Z piłką to na pewno by się dało, ale dobra, zrobimy, słuchajcie, tak, zrobimy... Na tym się nie da stać? Nie, no nie mów mi, że się na... Nie, no musi się dać na tym stać. To by było zbyt dziwne, jakby się nie dało. Dobra, co ja mogę, słuchajcie, w takim razie odwalić? Co ja mogę, słuchajcie, tutaj odwalić, no? No naprawdę, nie, no musi się dać, słuchajcie. Musi się dać na tym stać, no bo to by było... Ej, to w takim razie jak? To w takim razie... Poczekaj, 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 poczekaj. Czy on zrobił w takim razie, słuchajcie, specjalnie tutaj tą traskę, żeby to był mega wielki gigatroll? No bo jakby tam się nie dało na tym stanąć, no to może, słuchajcie, tutaj ta woda może jakoś tym razem, słuchajcie. No nie, no poczekaj i zrobimy tak. Dobra. Okej, spoko. Przy pomocy zdolności jestem tutaj, ale tędy też wydaje się, jakby on udostępnił. Bardzo dziwne. Bardzo dziwne. Wiecie co? Mnie się wydaje, że ja chyba muszę, słuchajcie, tędy tutaj przeskoczyć pod checkpoincika, bo tutaj, no nie jestem przekonany, słuchajcie, czy jest checkpoint, ale popatrzcie, mega kozacko to wygląda, co? Naprawdę, słuchajcie, z każdej strony ta mapka wygląda mega kozacko. Mocno długie to jest, mega mocno długie, ale zarazem, słuchajcie, to może być troszeczkę trudne, bo niby, wiecie, wydaje się, że na przykład tutaj te skoki są malutkie, ale no kurczę, te odległości już... No, dobra, tym razem się akurat udało. Chciałem powiedzieć, że wcale nie są takie malutkie te odległości. Tutaj, słuchajcie, te klocuszki to się już robią naprawdę... O kurde, ja mam po tym skakać? Ty, czy ja w ogóle dam radę? Wow! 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 Ej! To było kozackie! To było serio mega kozak! Jaka ta mapka jest tłusta! <gasps> Nice. Ej, a nie! La policja, no. Dobra, okej, dobra. Oj, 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 skibidi. Nie, nie, nie. Poczekajcie, bo to jest do... No.
Wait! Wait, dobra, wariacie, zrobimy tak i teraz normalnie stój tu. O, dobra, na spokojnie, jeszcze raz. Dobra, robimy sobie tak, tutaj zrobimy sobie tak, tutaj zrobimy sobie tak, tutaj zrobimy sobie pojedynczą spację, tutaj pojedynczą, tutaj ciach! Podwójna spacja musi wjechać i tutaj, słuchajcie, staniemy sobie na tym. Tutaj, chociaż przez chwilę jesteśmy bezpieczni, albo udajemy, że jesteśmy bezpieczni. Problem jest taki, że słuchajcie, nie widzę tutaj nic związanego, słuchajcie, z checkpointem. No to jak tutaj, słuchajcie, nie ma checkpointa, no to ja mogę mieć mega przerąbane, co nie? Mega, mega przerąbane. Dobra, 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 dobra. Czyli tak, staniemy sobie tutaj. Uwaga! Uwaga! O! Dobra, prawie spadłem, ale jest git. Dobra, lecę sobie tutaj i teraz co mam zrobić, słuchajcie, bo jak tu nie ma checkpointa, to przecież to mnie zaraz wywali. To mnie, słuchajcie, zaraz tak wywali, że przecież to jest nie do... Ja. Dobra, widzę chyba, o co chodzi. Widzę, o co chodzi. Ten młot jest, słuchajcie, tak hardcore wolny, że ja mogę zrobić coś takiego. I teraz pu, pu! Wow! Ej, to jest serio jedna z lepszych mapek w moim życiu! No co ty dajesz? O kurde, ale to jest Zaczek. Dobra, powiedz, że to był checkpoint. Nie! Ej, serio? O nie, no stary, no chyba nie. Nie, no chyba serio nie. Dobra, no próbuję, słuchajcie, jeszcze raz, ale no to ja już wiem, jak to się skończy. Nie, tu bez szans, słuchajcie, nie wystarczyłoby mi czasu, dlatego wziąłem sobie po prostu, słuchajcie, jakby wyjście. Wziąłem sobie teraz emotkę piłki i spróbujemy po prostu zrobić to, słuchajcie, inną drogą, co nie? Znaczy, wiadomo, fajnie by było przetestować po prostu każdą z tych dróg, bo dróg są... Co? Chciałem powiedzieć, że dróg są trzy, ale co to było? Ej, no to jak ja mam to No nie! Kawko, czy ty zrobiłeś właśnie celowo mapę tylko i wyłącznie po... To, żebym nie przeszedł tego? Nie, serio, chyba tak. Nie, no, agencik, słuchajcie, jest mocny. Agencik, słuchajcie, jest serio mocny. Jeżeli na tym sterowcu nie da się, słuchajcie, stanąć, no to w takim razie, słuchajcie, co ja mam takiego zrobić? Nie, to jest bardzo dobre pytanie, bo albo to był mega ultra bug, albo nie kumam. No dobra, zrobimy tak i te... Czyli to jest prank, czy to nie... Ej, ja nic nie rozumiem z tej mapy, przysięgam! Nie rozumiem tego! Przecież on zrobił normalnie drogę. Niemożliwe, że ten sterowiec, słuchajcie, jest nie do przejścia. Jakby... Nie, to nie, nie, nie! Robię teraz, słuchajcie, ostatnie podejście, bo jeżeli to nie zadziała, no to chyba jakby sorry memory, co nie? Tak mi się przynajmniej wydaje. Można, słuchajcie, co jeszcze zrobić? Można wziąć piłę i... To jest jakiś bug. Poszedłem sobie tutaj, stanąłem sobie tutaj. Nie wiem, czy to, słuchajcie, w ogóle cokolwiek ma mi dać, ale chyba z tego, co widzę, to tak średnio. Tak nie za bardzo, niekoniecznie. Ta mapa jest jednym ogromnym trollem. Naprawdę, że nie do końca wiem, co ja mam zrobić. Halo, halo. Ja próbuję tutaj cokolwiek zrobić, ale ty mi nie pozwalasz. Ruszaj się, typie. O, i co, i teraz mnie wybijesz jakoś?
Nie? Tower, mapeczka, która także wydaje się być nie najkrótsza, raczej nazwałbym ją skomplikowaną. Sami widzieliście, tutaj będzie dużo pocenia, takiego właśnie niemiłego pocenia, że tutaj na przykład gdzieś... Co ja mam niby tutaj zrobić? Jak ja mam tutaj niby wskoczyć? Nie, dobra, zaczynamy, słuchajcie, serio z grubej rury, bo widzę, że tutaj po prostu to będzie mega trudne do przejścia. Okej, czyli ja mam jakoś magicznie się... Mogę tak to zrobić? Okej. Magicznie się tu znalazłem, ale co dalej? Serio, co dalej? Dobra, jakby... No nie, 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 no to jest jakaś masa, co ja mam? Dobra, zaczynamy, słuchajcie, w miejscu, w którym już nie wiem, co zrobić, a będzie chyba tylko gorzej. <laughs> Haha, XD, XD, co ja mam tutaj zrobić, jak tu się nie da wejść? No bo poczekaj, poczekaj, no jakoś magicznie tam się na pewno da wejść, tylko... Co? Dobra, okej, zrobiłem to emotką, zrobiłem to zdolnością. Nie wiem, czy jakby autor miał to na myśli, pewnie nie, ale tak czy inaczej, no tak po prostu wyszło. Więc tutaj zrobimy tak, tutaj zrobimy tak, okej, i spoko. Jeżeli, słuchajcie, mogę używać zdolności, a przecież nie było napisane, że nie mogę, to sobie będę używać. Mamy tutaj metę, która, no nie wiem, jak dla mnie to ona trochę śmierdzi, znaczy... Nie żebym czuł tutaj zapach przez Stumble Guys. No ale co, naprawdę myślicie, że ta meta akurat naprawdę, naprawdę była prawdziwą taką mega git metą? No im zdaniem nie. No dobra, widzę, że tutaj chłop się będzie dobrze jakby bawił trollowaniem. Spoko, spoko, rozumiem, rozumiem. No to w takim razie ja będę używał cały czas zdolności. A co teraz? Że tutaj? O kurde, no dobra, ej, to fajna mapka. To w takim razie, słuchajcie, naprawdę fajna mapka, bo tutaj będzie dużo kminienia, takiego, wiecie, że ktoś naprawdę nas troluje, robi nas w, no można powiedzieć balona, nie? Takie typowe bambuko, a zarazem i tak będzie spoczko, będzie, słuchajcie, dobra zabawa. Więc uwaga, czy ja mogę na tym O kurde. O kurde, dawaj. O, nie! W to drugie lewo! Ajajaj. Ale dobra, ja tak czy inaczej, słuchajcie, emotką skoku, to sobie tutaj będę radził w takich sytuacjach, więc myślę, że lightowo. Myślę, że słuchajcie, lightowo. Polecimy sobie... Gdzie? O kurde, dobra, dobra, wjeżdżamy tutaj, nie? Naprawdę, szacun, szacun za te mapy. Zauważcie, że w tym odcinku mamy same kozackie, moim zdaniem, mapy. Serio, bo one, nawet jak są, słuchajcie, trudne, ja oczywiście, wiecie, się wkurzam, no to wiadomo, że mega doceniam, że one są dalej mega kozackie, takie angażujące, że po prostu serio trzeba pomyśleć, co zrobić. To jest, słuchajcie, coś na zasadzie szklanego mostu chyba, czy... Okej, to jest szklany most. Nie, bo już myślałem... Ej, przed chwilą to przeskoczyłem. A nie, bo to był checkpoint, dobra. Okej, czyli ziomek zrobił tak mega elegancko checkpointy pod nas. No to szacunek w takim razie, słuchajcie, to naprawdę giga szacunek. Okej, i co, tutaj pewnie do prawej? Wiadomix. 2 razy 1. Widzowie, jak myślicie? Napiszcie teraz w komentarzu 2 razy 1. Czyli jakbyś wziął jedynkę, tylko że masz dwie jedynki. No wiadomo, że jeden, co nie? Wiadomo, widzę. O, chyba jednak nie.
XD. XD. Dobra, nie, słuchajcie, to jest wspaniałe, bo <laughs> chyba obie są dobre. Czy to ma jakiekolwiek znaczenie? Poczekaj, co tu się dzieje? Nie no, chyba muszę tędy. Aha, widzę, jakie ma znaczenie, bo tu mamy po prostu parkour. Dobra, nie no, masakrycznie dobra mapa. Masakryczny kozaczek. Trochę się boję, że tutaj, słuchajcie, nie widzę formuły checkpointu, a zaraz pewnie spadnę, znając mnie. Ale zobaczymy, słuchajcie, może nie będzie takiej masakry. Póki co łatwe skoki, ale wiecie, ja tutaj potrafię złapać jakiegoś laga. Nie tylko internetu! Laga mózgu też dość często potrafię złapać, więc kumacie, co jest 5, nie? Dobra, tutaj sobie wskoczymy, tak? Tutaj sobie wskoczymy. Plum! I co teraz jakoś tu... O kurde. I co teraz? Mogę to... Okej, czyli mogłem. Dobra, to teraz zrobimy sobie plum, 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 plum. I tutaj, ej, nie no mega, no naprawdę, słuchajcie, no taki sztosik mapka, no taki sztosik mapka, że ja nie mam nic do dodania, nie? Ja nie mam nic do dodania. Pamiętajcie, jakby co 2 razy 1 to 2, nie 1. To jest za grube. To jest serio za grube. Ta mapa czeka ponad miesiąc, znaczy w sumie to nie wiem, czy ponad miesiąc, ale moim zdaniem ponad 4 tygodnie czeka na to, żebym w nią zagrał. I nie, nie czeka dlatego, że jest jakaś tam, nie wiem, słaba, wybrakowana, tylko po prostu jakoś tak wyszło. Serio, nie umiem wam powiedzieć. I mamy, słuchajcie, tutaj 3 drogi, żeby to przejść. Podejrzewam, że to jest pierwsza... Nie, no nie, no nie mów, że to jest pierwsza z nich. No nie mów. <laughs> Nie! Tamtą metę to widzimy, co nie? Ale ja bym chciał, słuchajcie, pójść tutaj, bo on mówił, że są 3 drogi, czyli to jest jedna meta, słuchajcie, która działa. W takim razie chcę zobaczyć, czy to jest druga meta, słuchajcie. Nie! To była fake meta. Okej, bo były jakby 4 mety na tej mapie i się zacząłem zastanawiać, co? No to w końcu 3 drogi czy 4 drogi, jakby o co chodzi? Ale dobra, zobaczymy, zobaczymy, słuchajcie, pójdziemy sobie tutaj. Tak, bo mapeczka wiadomo, może nie jest nad wymiar jakoś ultra hardcore skomplikowana, ale zasługuje na to, żeby, słuchajcie, w nią zagrać. Serio, tyle czasu, naprawdę tyle czasu czeka, więc... Ojej. Więc po prostu trzeba jakby jej dać szansę, co nie? Dobra, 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 teraz tak, ona będzie spadać sobie tutaj w dół, więc ja sobie teraz mogę... O, pytanie, czy mnie spali. No nie, naprawdę spadłem za nisko? No to podejście numer 85 400, bo ja robię sobie teraz tak i teraz muszę zdążyć, wiadomo, wiadomo. Dobra, i teraz lecę sobie tutaj, lecę sobie tutaj, lecę sobie tutaj. Wow. Ej, ale dziwnie wybiło, co? I co, myślicie, że to jest dobra meta? Jeżeli tak, no to uwaga, uwaga, uwaga i BOOM! A wy, widzowie, wpisujcie w sklepie kod ABRA!